Legendarny wrocławski pałacyk przy ulicy Kościuszki ma nowego właściciela. Obiekt kupiła zarejestrowana w Warszawie spółka zarządzana przez Wietnamczyków. Dla wrocławian pałacyk to miejsce szczególne, bo to tu działała w mieście pierwsza szafa grająca i narodził się kabaret Elita. Anna Tus.
W budynku przy ulicy Kościuszki od kilkunastu dni urzęduje przedstawicielka nowego właściciela. Właścicielem pałacyku jest podwarszawska spółka. Dziś o planach zagospodarowania nieruchomości przed kamerą nikt nie chciał z nami rozmawiać. Dowiedzieliśmy się tylko, że takie plany już są. Prawdopodobnie poznamy je w przyszłym tygodniu. Określana mianem pałacyku willa Schaffgotschów została wybudowana pod koniec dziewiętnastego wieku. Po wojnie budynek stał się własnością miasta, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku został przekazany Zrzeszeniu Studentów Polskich. Tak powstał klub studencki Pałacyk.
Zbigniew Cybulski, Waldorf, Roman Polański wchodzili.
To tylko kilka głośnych nazwisk osób, które przewinęły się przez pałacowe korytarze i piwnice.
Poprzez właśnie imprezy, które tu były, Jurka Pakulskiego.
Janusz Michalkiewicz z klubem studenckim i teatrem Kalambur, który właśnie tutaj zaczynał działalność, jest związany od początku lat sześćdziesiątych.
To jest pałacyk widziany, który związany z pałacykiem i imprezy, które się tutaj, tutaj działy. Tutaj jest pierwszy prezes pałacyku Czesiek, Czesław Stępień.
O złotych czasach kultury studenckiej może mówić godzinami.
W cztery tysiące pięćsetnym roku Wrocławia nie będzie, a pałacyk będzie.
Historię opowiada w wydanej właśnie książce. Niestety po osiemdziesiątym dziewiątym roku pałacyk zaczął podupadać. Kilkanaście lat temu nad upadkiem zabytku, który został opanowany przez drobnych handlarzy, ubolewał dziennikarz Jan Mazur.
Opowieść o pałacyku, niewesołą opowieść, można chyba skonkludować tylko w jeden sposób. Ciszej nad tą trumną.
W ciągu ostatnich lat sytuacja nie uległa poprawie.
Ja myślałem, że uda mi się tą książką również spowodować, że miasto, które miało prawo pierwokupu, ten obiekt dla Wrocławia, dla studentów uda się zatrzymać.
Jak widać, apel nie przyniósł spodziewanych efektów. Pałacyk jest w rękach prywatnego przedsiębiorstwa. Jaka będzie przyszłość zabytku, to na razie znak zapytania. Wrocław, Anna Tus.